Cześć, tutaj Majcia i dzisiaj chciałabym Was oprowadzić po moim koncie na Momio. Um, tak. Dobrze. No to tak, to taki będzie króciutki filmik, bo troszeczkę się śpieszę. Dobra, może ktoś powie hej YouTube. Zapytamy się. Aha, Jack, to to nawet nie odpiszę. Dobra, nikogo nie ma. Łech, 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 łech. Dobra, wracamy już na miejsce. Ale to tak. Ona była dziewiętnastego. Dobra. Napisałam życzenie. No to tak. Przejdźmy do oprowadzenia po koncie. To jest mój zwierzak Birmo, Łatek. I tutaj mam M S P po drugiej stronie i tak. Mój profil. Zespół Ariana Grande, serial nie mam, książka nie czytam, hobby taniec. <laughs> Dobra, zmieniam. Zaraz wracam. Dobra, już jestem, tylko zmieniłam hobby, że nagrywanie na YouTube. Um, mam pięćdziesiąt trzy znajomych. Tło. Tak, tło. Poczekajcie. Biorę sobie jakieś fajne tło. <laughs> Dobra, to jest spoko. Mm, to tak. Świąteczne prezenty fajne są. No. No więc, mm, więc, więc, więc. Mam dziewiętnasty level, mogę dać pięć momo. I tak, moje wiadomości do... Moje wiadomości. Nagrywam, kto powie hej YouTube, kto zaprosi, dostanie sześć momo. Tutaj udostępniałam, udostępniałam, szukam chłopaka na Momio, to coś tam, coś tam, coś tam. Yy, konkurs, coś tam, coś tam.
Nikt nie zna. <laughs> No. No to tak, mega... Hej, szukam znajomych X D, mo może i tak jakby chłopaka na Momio. Hej, sama. Hej, szukam znajomych. Hej, jestem nowa na Momio. I szukam znajomych. A to to napisała. To już nie ja. A po co? Jak powiesz? <laughs> Bo nagrywa. No Boże, chyba jasne, jak ktoś e, pyta się, czy powiesz hej YouTube, no to e, po co? No po co, no? <laughs> Ja tego trochę nie rozumiem. Co? Odcinek z Momio. Odcinek z Momio. Na YouTube. Dobra. Może teraz. Ok. Dobra. Dobra, no to... Mm, pozdrawiam Laura Fiona. Pozdrawiam... No, to tak. Dobra, <laughs> Sara mi e, cały czas wyjdzie na... Mm, cały mi odcinek już mu będzie musiał zlecić, a ja nawet nie dokończę. Jej. Pozdrawiam i łapka w górę. Dobra. No to tak. Jestem Danielowska jedenaście. Mm. No, ja już ten trwa. pięć minut, dobra, jeszcze trochę może potrwać. A nie widzicie nawet tego paska. Dobra, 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 dobra. To tak. Tutaj są te posty. W innych tych e, animo. E, tak. E, ubrania do wykupienia. Tutaj.
No i moje ciuchy to już wam pokażę. Ja mam tak tą bluzkę, poczekajcie, zdejmę wszystko. Dobra, ja mam tą, tą sukienkę. Łapiemy sówkę. Y, tą bluzkę z konikiem. Tą bluzkę z konikiem, taką koszulę, taką bluzkę, taką też bluzkę. Ja mam ich tych pełno bluzek w ogóle. Taką, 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 bo dosta, bo no, bo kiedyś taka borówka jeden do mnie pisała i to w wakacje. No. Tutaj taka spódniczka, taka spódniczka i taka spódniczka. Tutaj te białe, fajne. Dobra. Białe, fajne, czarne też mega. No, szare, te. Oczywiście to konto od mojej y, koleżanki Magic Horse, czyli od jednym słowem y, kanał na YouTube jej to Luska jedenaście. Y, zapraszam. No i te budki, i te budki. Zawsze wybieram te dokładnie. Takie, takie i takie. Ja wezmę te, bo to jest bardziej zimowe. No to włosy. Takie, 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 takie. Te były po jeden diament, więc to nie było tak, takie drogie. Ach, a jej. Już się zacięło. Chyba wszystko, pewnie wszystko widzicie. Przynajmniej powinniście wszystko widzieć, moim zdaniem. Bo jak patrzę, to u mnie wszystko widzicie. No i taki, taki, to ja wezmę czerwony, bo bardziej do myszki Miki mi to pasuje. No i tutaj kolor mogę sobie wybrać taki jasny, taki, taki ciemniejszy, ciemniejszy, ciemniejszy i ciemny, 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 ciemny i to wszystko. Już to są wszystkie odcienie. Ja, ja wezmę ten jaśniutki. Zielone, brązowe, niebieskie. Ja mam w realu zielone, zielone, więc ja zielone biorę. Takie skrzydełka. Dobra, ja już kończę chyba. Pa.
No jak ja nie zobaczę, to ci nie powiem. Nie, nie wyjmę jej, nie bój się, tylko zobaczę to nie ma jej.
Tutaj mam
No właśnie. No.
To zabażuka.
No żółta
Ona lubi mieszkać w nosie.
W takim fajnym nosku, kto by nie chciał
Ja bym nie chciała mieszkać w nosie.
Nie? A w fajnym nosie? W fajnym nosie to każdy by chciał. Ja bym chciała.